Hej kochani, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Trolla. Dzisiaj jestem też po grzybobraniu. Z moimi pociechami byliśmy 2 godzinki około i zobaczcie, co nam się udało tu poznajdywać. Praktycznie tutaj są stare jakieś suszone, ale te tutaj są dzisiejsze, świeżutkie. Tak jak już mówiłem, zajęło nam to około 2 godzinek. Także jak widzicie, wysyp grzybów tu w Norwegii jest normalnie niesamowity. Te borowiki to są borowiki sosnowe. Takie brązowo-czerwone, lekko żółty trzon, białe od dołu. One tak pięknie pachną, one w ogóle taką mają fajną strukturę. Tutaj u góry one są takie fajniutkie. Normalnie, tak mi się one podobają. Są w ogóle ta rodzinka praktycznie prócz tych dwóch mniejszych, to te trzy obok siebie rosły. Te dwa mniejsze i tam ten jeszcze jeden, któryś tam, ten, który tam na dole jest, rósł jeszcze gdzieś indziej, ale te trzy największe rosły obok siebie. Spróbuję go wyciągnąć. O, ten jest ten trochę mniejszy, ale on i tak jest duży. Tutaj jest największy, ale już nie będę go wyciągał, bo nie mamy statywu teraz. Mam tylko jedną rękę wolną. Ale jest piękny, ta struktura taka fajniutka tu. Także jak widzicie, naprawdę udane grzybobranie. Dzisiaj było 3 pełne talerze borowików. Te są też piękne, szlachetne. I takie mniejsze, które pójdą albo do zamrożenia tak w całości, albo <laughs> przepraszam, jakąś jajecznicę zrobimy z tego. Nie wiem, w sumie te większe pewnie będę suszył. W sumie nie wiem, co z tymi grzybkami zrobić. Jak macie jakiś pomysł, dajcie mi znać w komentarzach, co można z takich grzybków robić dobrego. A ja spróbuję to zrobić, bo naprawdę tych grzybów tu jest tak dużo, że to jest po prostu nie do przerobienia. Także ja na razie się żegnam na króciutką przerwę. Zapraszam i po przerwie drapiemy zdrapeczkę. Yo! Dobra, słuchajcie, nachwaliłem się grzybkami, a teraz czas na drapanko, którego już dawno nie było na moim kanale. Tu mam zdrapkę od kanału Mari Mari z dedykacją, z taką piękną kartką z Opola, ale tą zdrapeczkę na razie zostawię na później. Mam też od kanału Mari Mari chyba 2 lub 3 takie wielkie XXXL krzyżówki i też od naszej Eweliny, której coś ostatnio na YouTube nie widać. Mam nadzieję, że wszystko u niej w porządku.
Także ja dzisiaj sobie na przykład zdrapię dwie krzyżóweczki, a te zostawię na kolejne, może dwa odcinki. Także zajmę się tymi dwiema krzyżówkami. Są wielkie, także zajmie mi tu wiele czasu na pewno to drapanko. Ja już od razu zacznę. A jeżeli to po prostu będzie długo trwało, no to ja to szybko jakoś przewinę, żeby to jakoś szybciej nam poszło. Bo naprawdę mamy tutaj mnóstwo tych literek i znając mnie, pogubię się tutaj. <laughs> Dobra, mamy literkę A. Zaczynamy tą wojnę nierówną, że tak powiem. Ok, A. Mamy tu, wiecie co? Nie ma w ogóle takiej opcji, żebym ja tego nie przyspieszył, także robię cyk i przyspieszamy i widzimy się pod koniec.
Okej, słuchajcie, została mi ostatnia literka. Na pewno już nie będę miał tej wygranej, która się kryje pod tym polem bonusowym, bo nie mamy tutaj dwóch literek, nie mam I i nie mam O. Także sprawdźmy, co tutaj można byłoby wygrać. Tutaj było 200 zł, ale niestety nie będzie to moje. Bo jak już mówiłem, została mi ostatnia literka, a tu brakują dwie. Jak tu wygląda sytuacja? Mam nadzieję, że nic nie ominąłem, ale sprawę załatwiłaby literka O. Gdybyśmy tu trafili na O, no to coś byśmy na pewno ugrali, bo mam tutaj lupę, tu miałem coś chyba Ewę mam, no na przykład tu byłoby już Udo, tu Radom, Don, no byłoby dużo fajnych wyrazów. No zobaczymy, uwaga. I tu mamy literkę I. No zobaczymy. I tu daje mi w tym Milordzie. No ale brakuje mi literka O. Summa summarum. I sprawdźmy, co dała nam ta literka I ostatnia. Tu mamy tak i brakuje nam literki C. Tu mamy wyraz, spis 1 i tu był tylko jeden, ale szukamy literki I jeszcze. Tu mamy literkę I, tu i tu, no ale brakuje nam ta literka O wszędzie. Ok, tu już A i tu było D, chyba tak, D. To pominąłem. Ale tutaj nie mamy, mamy dwa wyrazy, jeden, drugi, bar tu jest jeszcze. I trzeciego chyba nie. Sprawdźmy tu niżej. Tu mamy I, ale nie mamy literki C. Z było? Nie, Z też nie było. Dobra, i tu mamy literkę I, i tu. Ale tutaj też niestety pusto. I ostatnia, tutaj ta trzecia zdrapka, trzecia krzyżówka. Tu mamy I, tu mamy I, tu mamy I, no ale wszędzie brakuje po jednym. Albo po dwóch literkach. Po dwie literki, o tak. Tu mamy. No dobra, słuchajcie, no niestety chyba nic nie trafiliśmy. Jeszcze sprawdzimy literki kontrolne. Czy są trzy takie same, czy trzy inne? Mamy literkę B, U i T. Także niestety. Powiem wam tak. Nie chce mi się już, <laughs> jestem tak zmęczony. Obiecałem wam, że będę drapał dwie zdrapki, ale zdrapię tylko jedną. A tą zdrapię tak szybciutko, tylko literki kontrolne sprawdzę i ewentualna wygrana po prostu będzie pokazana w kolejnym odcinku. Jeżeli nie, to trudno. Będą dwie wtopki dzisiaj, ale może jutro te krzyżówki okażą się bardziej trafione. Tu mamy, jedna kosztowała dyszkę. Także zobaczmy. Literka C i szukamy kolejnych.
Czy będą inne, czy takie same? Naprawdę, <laughs> naprawdę nie mam mocy. Jeszcze mi się mecz włączył, który bardzo zaczął, który bardzo, bardzo chciałem zobaczyć. Także musicie mi to wybaczyć. Patrzcie, mamy literkę C. Czy będzie trzecia? Gdzie ona może być? Się pochowały. Mam dwie. O, mam trzecią. Zobaczcie. Mamy trzy literki C. Czyli ta zdrapka będzie trafiona. A na ile trafiona? Kochani, musicie mi to <laughs> wybaczyć. Pokażę wam to w kolejnym odcinku. Obiecuję wam. <laughs> Ja już uciekam, bo naprawdę jestem mega, mega zmęczony. Także ta zdrapka pierwsza, przy której się trochę pomęczyłem, jest pusta. Ta jest pełna, ale co tu będzie wygrane, to okaże się jutro albo pojutrze. Zobaczymy, kiedy mi się uda nagrać dla was kolejny odcinek. Także czekam na wasze komentarze, łapki w górę oczywiście. No i tyle. Pozdrawiam was. Hej!